Siemano widzowie, z tej strony Jaco Gaming, a w dzisiejszym odcinku zagramy sobie, jak widzicie, po raz kolejny w pop, w, przepraszam, Garten of Banban trzy X D. Jest szalona scenka, to mi się plącze X D, bo trzeba dowalić to coś. I przede wszystkim lajkujcie, subskrybujcie, bo do końca roku chciałbym dobić dwieście subskrypcji. No i gramy. Dobra. O! Kurde. Łe, łe. I mnie opluł. Nie wiedziałem, że ślina może być śmiertelna. Dobra. Muszę to przejść. Dzisiaj już chyba to będzie, myślę, końcówka gry. I mam nadzieję. X D. Dobra. Odpalamy mu fajerwerkę na język. To zdrowe dzieci, rób... Znaczy nie róbcie tak w domu. Nie próbujcie tego w domu, odradzam. Oj chłopie, ciebie to język będzie bolał.
Kurde! Co jest? Ludzie, co jest? Muszę to zrobić. Namęczę se- się z tym z dwie godziny, ale życie. Dobra. Dobra, jakoś idzie. Ty, ziomek, wystaw język. No dajesz. Cześć. Siup. Ez. I bye bye. Chyba musimy wszy, trzy, trzy fajerwerki użyć. Ten taki y, okrągłogłowy to nieźle obleśny jest X D. Kurde, co ja zrobiłem? I po co przede wszystkim? I jumping. Lecę po fajerwerkę. Zdążę? Nie zdążę. Smacznego.
Dobra. Tam to się akurat odpaliło. Jak ja jestem tu, to to się tam musi odpalić, nie? Dobra, skok. Siup. Dobra, weź ty zaatakuj, będzie spokój. Nie! Dobra. Nap- nabrałem już chyba trochę wprawy w tym omijaniu go. Dobra, mamy drugiego fajerwerka. X D. Smacznego. Czyli tam. Nie, tutaj. Dobra. Zaaplikujmy lekarstwo na niedobre dinozaury. Czy ja to zrobiłem? Tak.
Czapeczki. Tylko żebym teraz nie spadł. Nie no, myślę, że to się zapisze, ale wolę nie próbować. Dobra, trzymaj czapeczki.
Three stones with one bird. Hand over your pancreas.
Aha. Co? Dobra, musimy go za rączkę prowadzić.
Behave or get ban ban. Hand over your pancreas. Hand over your pancreas. Behave or get ban ban. Behave or get ban ban. Behave or get ban ban. Three stones with one bird. Hand over your pancreas. Hand over your pancreas. Behave or get ban ban. Hand over your pancreas. Behave or get ban ban.
Dobra.
Behave or get ban ban.
Co tam było? Tatuś się po... Tatuś chyba jej wrócił z mlekiem. Grzeczny piesek. Proszę. A ty żyjesz? I mnie nie gryziesz? Dobra.
Okay. Bird riding is cool. I'll give you that. But what drives you forward so vigorously? I refuse to accept that it's your protective parenting instincts. Oh, I know. Someone has given you false hope. Promised you what you want when all along they had one thing on their mind. Pancreas.
Przywieziemy tu se drona.
I was confused by how everything was going perfectly in your favor, despite
Chłopco we mnie walnął.
And then it hit me.
Someone has to have invited you. And those things I was right did have help.
Banban!
Your friend here has helped me tremendously. Thanks to him, I bore witness to very
Odwalimy to, co w chapterze drugim.
what information you ask. Well, when my turn comes, I to bring
W co on się zmienił? Przepraszam bardzo. Co jest? Aha, czyli na światła to działa. Zwalniamy. Dobra. Szybciej. To są... To chyba działa tak, że po dwa są. Albo nie, bo teraz jest po jeden. Kurde, nie! Zostaw mnie. Mało straszne. X D. Dobra! Muszę to zrobić! Ludzie! Teraz z kolejnym się będę męczył. Dobra. Nie wiem nawet, co kliknąłem. Ale ok. I zwalniamy. Matka Polka musi przejść pierwsza. Dobra, już myślałem, że chłop się nie pojawił.
Nadgoń, nadgoń. Szybciej! Nie! Minimalnie. Dobra, weź mnie zostaw. Z kolejnym się będę męczył. Dobra, robię to. Jezu. Z kolejnym się będę dwie godziny męczył iks de. Lecę z tym. No nie gadaj, że na pierwszym się wywalę. Jezu. Dobra, to jest jakaś chora też misja. Żeby zwalniać, przyspieszać, zwalniać, przyspieszać. Pomęczę się z tym. Kurde, jak ja to nagram, to to będzie miało, nie wiem, czterdzieści minut? Później to skrócę i tak do około dwudziestu, ale... No już tu mogę z pół godziny siedzieć nad tym. A patrząc na to, że to pewnie jest koniec, no to jeszcze z dziesięć minut się nad tym pomęczę. No weź biegnij szybciej. Dobra, no. I w takim tempie, ciesz się, że ci nie każę bip testu biegać. Teraz będę ja. Ale nie za szybko, żeby ona też później zdążyła dobiec. Bo teraz będzie ona chyba. Tak, to już zwalniamy. Przepuszczamy panią z maluszkiem naprzód. Ale ona słodko drepta iks de. Trochę teraz mnie przepuść. Ale nie za mocno. Bo teraz ty idziesz. Dobra, teraz daj mi się wyprzedzić. Ale tak minimalnie.
Teraz znowu ja. Zaczekamy chwilę na matkę Polkę. Nie no, nie Polkę, to jest gra amerykańska, więc nie Polkę. Na matkę Angielkę. I co? I co?
You can run away.
Zostaw moją trzustkę, dziecko! Znaczy nie dziecko, no ty wysoki jesteś, to raczej nie dziecko. Ale zostaw moją trzustkę. Ty, ale ten ptaszek z dzieckiem jest, panowie, nie bijcie się tu tak. Ptaszek jest z dzieckiem. No, idzie. Leży jeden skibidi. X D. To jest coś większego od tego zielonego czegoś? Ptaszek spadł, o nie! Jo, jo. Nie no, matka Polka też se poszła. A weźcie. Koniec? Winda? Wreszcie spok... Find the kingdom, find the sheriff, do not let the jester find you. Tylko co to może być jester? Tego dowiemy się w następnym... Ptaszek! Cześć. Cześć, ptaszunio! Siema, ziomuś, skibidi yo yo esa elo yo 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 siema skibidi o. Dobra, X D. Tu też nas będzie coś obserwować? Chyba nie. Tu tylko ptaszek. No to narka, widzowie, widzimy się w następnym odcinku.